War Thunder.
Tak.
Informacja dla społeczności numer sześć. Informacja o zmianach, które możecie spodziewać się w najbliższej przyszłości. Z news z dzisiaj, kochani. Dziś wprowadzamy z aktualności do, dotyczącymi tego, czego możecie się spodziewać w grze w najbliższej przyszłości. Mamy dla was kilka zapowiedzi i ciekawych informacji, więc usiądźcie wygodnie, weźcie swój ulubiony napój <laughs> i czytajcie dalej. <laughs>
Już jebie, już jebie trochę.
Chociaż cieszymy się, że możemy dzielić się informacjami o pracach nad grą przed opublikowaniem wpisów w blogach deweloperskich, otwarciem serwera testowego finalnie na głównych serwerach gry. Pamiętajcie, że nowe funkcje, maszyny i mapy wspomniane w tej wiadomości mogą ulec zmianie, opóźniać, dobra, bla, bla, bla. Refleksja na temat testu wydarzenia z O, czyli ten test wydarzenia, jak to wyszło, no nie? Niedawno przez dwa dni testowaliśmy wydarzenie i zauważyliśmy wasz entuzjazm dla tego typu rozgrywki. Nie, entuzjazm jest drogi Drogi ślimaku, entuzjazm jest to, że po prostu cokolwiek się innego dzieje niż ten skostniały, niedopasowany tryb, który jest teraz, no nie? Chcielibyśmy podziękować wszystkim, którzy wzięli udział i podzielili się swoimi opiniami. Uwzględniliśmy wasze uwagi dotyczące rozpoczęcia testów w tygodniu, a nie w weekend, ponieważ było to coś nowego, chcieliśmy być w gotowości. Aha, aha, dobra, okej, wymówki lub zmieniać niektóre aspekty testu. Mogliście po prostu test dać na tydzień, a nie na dwa dni. To kolejne, a to kolejny ten. To ponieważ po przeczytaniu waszych komentarzy i sprawdzeniu statystyk zmniejszyliśmy liczbę członków drużyny obrońców z szesnastu do dwunastu. Wkrótce po wprowadzeniu tej zmiany procent zwycięstw atakujących wzrósł do znacznie bardziej rozsądnego poziomu. Inną kwestią poruszoną przez niektórych graczy była siła szyłki S siedemdziesiąt pięć strzelających do atakujących. Ich siła jest zamierzona, ponieważ chcemy, aby stanowiły one wyzwanie i aby gracze wykorzystali taktykę, pracę zespołu i różne rodzaje broni, aby je wyeliminować. Ogólnie rzecz biorąc, są one trudne, ale nie niemożliwe do pokonania. Ja bym na ich miejscu jeszcze po prostu grał graczy na pelotki. Na pelotki. Oczywiście będziemy obserwować wszelkie problemy, ale na razie zachowujmy, zachowają one swoją siłę. Z drugiej strony niektóre gracze zgłosili, że nagrody za zniszczenie stanowisk przeciwlotniczych, przeciwlotniczych są zbyt niskie i nie motywują do działania. W związku z tym zwiększyliśmy nagrody. Poniżej znajdzie się listę zmian. No ale to, to listę zmian dają do czegoś, co już czegoś, czego nie ma, czy oni wracają z tym? Dobra, nie będziemy tych wszystkich zmian. Czekaj, ze względu... A, powracają do tego w weekend. O, od drugiego maja do piątego.
Dobrze, bo ja nie grałem w ten tryb.
Znowu będzie.
Mhm.
Ominął, ominął mnie ten tryb.
Usunięto Afganistan, a prawdopodobnie dodane zostaną następujące. A, nowe mapy zostaną dodane. Okej, dobra. Inne mapy, nie tylko jedna, bo Afganistan usunięto, a dano, dodano nowe mapy.
Ale całkowicie?
To jest dobre, żeby tych map było więcej, no bo kurda, wiecie, to na jednej mapie to ile można latać, czy nie? dwunastu graczy zamiast szesnastu broniących, nagroda w postaci srebrnych lwów i punktów badań, bla, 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 to więcej, więcej, okej. Punkty misji za zniszczenie wyrzutni, więcej, dobra. Następne maszyny z wydarzeń. dwudziesty piąty rok przypada osiemdziesiąta dziewiąta rocznica, no to już wiemy.
Dzień zwycięstwa tylko u ruskich. Następnie miłośnicy samolotu będą, następnie miłośnicy samolotu będą mogli podziwiać jeden z projektów Kurta Tanka. Podczas wydarzenia... Co to jest Kurt Tank? Poczekajcie. Projekty Kurta Tanka. Samoloty. Okej. Kurt Tank, jeden z instruktorów lotniczych, odpowiada za szereg przełomowych projektów. Czyli to niemiecki jakiś Kurt Tank, no nie? Tak, niemiecki. Czyli następny samolot będzie niemiecki. Tak? Czyli macie, że następny będzie, na początku czerwca to będzie się wydarzenie poświęcone D-Day, a główną nagrodą będzie amerykański czołg. O! Czyli będzie jeszcze jakiś tryb z amerykańskim czołgiem. Po zakończeniu tego wydarzenia nastąpi około miesięczna przerwa, a następnie miłośnicy marynarki wojennej będą się cieszyć okrętem. Okej.
<laughs>
Po nazwisku Szwabem wyczuć. W grudniu ubiegłego roku prowadzili, powiedzieliśmy, że mamy nadzieję podzielić się informacją na temat trybu wojny światowej. A, no właśnie, i wspomnieliśmy o nim podczas testów.
W końcu.
Obecnie testujemy dla trybu walki powietrznej, który jest przeznaczony dla samolotu. Po zakończeniu testów przeprowadzimy kolejne testy misji, które będą dostępne w walce powietrznej w tym samym formacie. Bla, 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 bla. Wojna światowa jest na razie w fazie, w fazie rozwoju. No, faza rozwoju. Nadchodząca aktualizacja. Maszyny. Grudniowej pojawią się potężne okręty. To prawda, kolejna duża aktualizacja wprowadzi kilka doskonałych, kultowych, ogromnych okrętów. Możecie być, moi drodzy,
Bismarck.
No, Bismarck.
zawiedzeni troszeczkę. Nie zabraknie oczywiście samolotów, w tym takiego całkiem fajnego helikoptera. O, dla helikopter dla U S A. Właśnie tego mi brakuje troszeczkę. Odrzutowca dla Japonii. O, czyżby będzie ten? Jak on się nazywa? Japoński yy... odmiana?
Co może być dla Amerykanów wielki
E, ta F
Cicho.
niż Apache?
szesnaście może być dla Japonii.
No ten, jak się nazywa? Nie, nie, szesnastka.
E, F dwa A?
Jak, jak się nazywa? F dwa. No to, to tak, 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 tak. Japonia może dostać.
To jest jakby F szesnaście japońska, co nie?
No tak, przerobiona. W kolejnej dużej aktualizacji kilka z nowych z tych systemów. A, zaawansowany, o, o, S P A będzie nowe, super, dobrze. Trafi jednocześnie dla kilku krajów, bardzo dobrze. Więc koniecznie sprawdźcie wszystko dla nas, co dla was przygotowaliśmy. No dobra, czyli tutaj mamy jakiś... O, widzicie?
No powiedz mi, co to jest za malowanie?
Połączony... Czekać! Halo, cisz, poczekajcie.
Przepraszam.
To jest, yy, widzicie, jest połączony, czyli dwuczłonowe F dwa, właśnie, dziękuję Kratnik. Dwuczłonowe yy, S P A. Tak? Dwuczłonowe S P A.
Ym... I tutaj nie wiem, co z tym związane. Ja nie jestem aż takim specjalistą, żeby to ten. O top tierowym francuskim czołgu premium. Otrzymaliśmy wiele pytań. No bo tak, Barieta weszła, no to dlaczego nie Francuzi, no nie? Dzisiaj jesteśmy gotowi podzielić się z wami informacjami i przemyśleniami na ten temat. Wcześniej wspominaliśmy o trudnościach związanych z wyborem odpowiedniego kandydata, który pasował do popularnej klasyfikacji bitewnej i innych pojazdów dostępnych w grze. Jest to ważny czynnik, kiedy bierzemy pod uwagę ruch rozważający dodanie pojazdu premium do gry. Sprawdzano inne pojazdy, które mogły pasować do tej dodanej linii. Planujemy dodać prototypową wersję Leclerca w następnej dużej aktualizacji, ale nie jako pojazd premium. Powodem jest to, że jego pancerz nadal budzi wątpliwości i nie chcemy dodawać pojazdu premium, którego pancerz może ulec znacznym zmianom, jeśli pojawią się nowe informacje. Aha, czyli co? Liki. Oni teraz sami proszą o liki, żeby ten... Ej, słuchajcie, jak dacie nam liki, to wam wrzucimy tego Leclerca, tylko dajcie nam jakieś podstawy do tego, żeby go wrzucić, no nie? <laughs>
Dobra.
Uczciwy deal.
Uczciwy deal, dokładnie.
Uczciwy deal.
Kolejny prototyp.
No, siwy.
Nad konkretnym wariantem prototypu nadal trwają prace i planujemy umieścić go w głównym drzewku badań, gdzie potencjalnie drastyczny, gdzie potencjalnie drastyczne zmiany w opancerzeniu i klasyfikacji bitewnej są bardziej akceptowalne niż w przypadku pojazdu premium. Powtarzamy, że nie chcemy dawać pojazdu premium o najwyższej możliwej klasyfikacji bitewnej, więc pojazd premium dwanaście sił lądowych nie jest w tej... Tak, nie chcemy dodawać, znaczy oni tak, nie chcą aktualnie najwyższej B R, jak zrobią B R trzynaście, to już będą dwunastki mogli dawać, no nie? Mając to na uwadze, rozważaliśmy również inne rozwiązania, obejmowało ono wprowadzenie jako pojazdu premium pewnej wersji produkcyjnej Leclerca, ale bez najsilniejszego pocisku, aby można było go umieścić w klasyfikacji niższej. Pojazd ten nie miałby jednak własnego składu i byłby dostępny tylko w składach na dwanaście zero, gdzie byłby w niekorzystnej sytuacji ze sł- Więc jakie rozwiązanie przyjęliśmy? Planujemy wprowadzić Leoparda dwa cztery N L z Holandii jako pojazd premium. Aha, czyli Leoparda, czyli to na łatwiznę. Będzie on miał fajny i charakterystyczny wygląd. <laughs> Na łatwiznę, moi drodzy. Jest to niezawodny, sprawdzony czołg podstawowy, który jest we wszystkich innych drzewkach, <laughs> który dobrze wprowadzi się w roli pojazdu premium, a jednocześnie pozwoli nam zachować prototyp Leclerca dla drzewka badań i zapewnić dodatkowe, dodatkowe wsparcie dla mniej zatłoczonych zakresów klasyfikacji bitewnej. Oba czołgi mają pojawić się w następnej dużej kategoryzacji. Czyli Francja, robiąc Francję, właśnie, moi drodzy, co robię? Robię, będę miał dwa pojazdy do tej, do tej drzewka. Do tego drzewka. Poprawki wizualne map. W kolejnej dużej aktualizacji będą Berlin i Kubań. Kubań. Która to jest mapa Kubań? Spoko, Berlin spoko. Mapa Falklandy do bitew powietrznych. Z radością ogłaszamy, że w kolejnej dużej aktualizacji pojawi się nowe miejsce bitew powietrznych. Falklandy. Czyli to Falklandy to pewnie będzie non-stop nad wodą. A nie, wyspa. No, będą wyspy.
A one już nie były?
Dobra, od Port Stanley po ten. Dobra, śledźcie informacje o tej nowej lokalizacji. Pojawią się wkrótce. No to Falklandy będą. Ulepszenie podpowiedzi.
Czy to jest coś ważnego? Eee, w ostatnich kilku większych aktualizacjach pracowaliśmy nad kilkoma obszarami interfejsu i kolejnej dużej aktualizacji będziemy kontynuować ten trend. Po pierwsze, po najechaniu kursorem na nazwę gracza w tabeli wyniku pojawi się teraz jego eleganckie tło. O, czyli nie, wiecie co? Naprawdę, wiecie co powinno się pod, pod tabulatorem pojawiać? Powinien się pojawiać battle rating danego pojazdu. I naprawdę to powinno się pojawiać po prostu. Jak wchodzisz tabulatorem, jak wchodzisz tabulatorem, w samolotach wchodzisz tabulatorem, to po prostu była, powinna być kolumna, kolejna kolumna, która pokazuje B R danego pojazdu. Ja rozumiem, może na symulkach to jest niepotrzebne, no nie? Ale to nie, nawet nie chodzi, nie chodzi o B R przeciwnej drużyny. Chodzi o B R waszej drużyny. Nowy dla nowego gracza, żeby ten człowiek wiedział, no, no już i tak musimy się domyślać, co się dzieje na, na bitwach naziemnych, no nie? Ale dla nowego gracza, gdzie na maszyn lotniczych jest powiedzmy tysiąc, no nie? Naprawdę powinno być pokazane w kolumnie B R maszyny, z którą leci w drużynie. I tyle. Powinno to być po prostu pod tabulatorem, no nie? I to, to powinno być absolutnie pokazane, nie? A tu jakieś pierdoły o tym, że będzie się... Znaczy nie wiem, ja nie zaglądam w ogóle, ja w ogóle nie zaglądam na profile graczy. Nie, mnie to nie interesuje tam. To gramy sobie, to gramy. Kogoś to interesuje, wiem, że masa osób pierwszy tabulator, drugi klawisz myszy, patrzy, o, o, noob i tak dalej. No nie, nieważne. Niektórych to bawi, mnie to tam nie bawi. Yy, spoko, no to będą sobie, będą mieli profile teraz ładnie wyglądające, no nie? Dobra, następnie karty statystyk maszyn będą teraz wyświetlane w całości. No, tam statystyki pierdol, pierdolety. Ulepszenie efektów wizualnych. Efekty wizualne. Okej, będzie nowe silniczki. Dopalacz będzie inaczej dobrze. Odrzucenie zbiorników z paliwem. Możliwość odrzucania zbiorników z paliwem dla samolotów. Po rzuceniu masa się zmniejszy, gdy silnik... Ale to... Okej. No, będą jakieś drobne, tylko to wiecie, to, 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 to chyba na symulkach ewentualnie bardzo przydatne, że odrzucanie i tak dalej, nie? Zakończenie. Oczywiście w ramach przygotowuję jeszcze więcej nowości. No, co ja bym tu określił jako ten? Dobrze, że będą trzymać ten, że biorą ten, podsumowując, że tak powiem. Dobrze, że trzymają się tego trybu, bo on jest do rozwinięcia i to jest coś, o czym mówiłem, <laughs> że ta gra potrzebuje jak bardzo potrzebuje nowych trybów i na samolotach bardzo potrzebuje czegoś, co, co by sprawiło, co by zaczęło promować inną grę niż tylko latanie i spamowanie rakietami. I o takim trybie mówiłem, można sobie w lutym bodajże spojrzeć na moje streamy. Ja oprócz, chciałem właśnie, żeby było zniszczenie y, jakichś baz, żeby były różne etapy danego, danego trybu. I jeszcze tylko ja dawałem, że spa chciałem, żeby też ludzie sobie Żebyście to gracz też kierował S P A. Oni dali, że jest automatyczne, ale to jest naprawdę krok w tą stronę, żeby odmulić te tryby, które po prostu są na jedno kopyto. Nie wiem, dla mnie latanie już lewo, sam-, samoloty, sorry, ale wyglądają na latanie lewo-prawo. Lewo-prawo, jak w wocie, lewo-prawo. Gdzie jedziesz? Lewo czy prawo? I tyle. I to jest, to jest cała, cała kwintesencja w tym momencie latania, latania. To jest lewo albo prawo, rakiety wypuszczasz, dziękuję, do widzenia, nie? Więc to jest takie sobie, moim zdaniem, na dłuższą metę i bardzo dobrze, że ten tryb zostanie, to, to, to jest fajne. Tylko żeby to zostawili na dłużej, rzeczywiście zrobili i żeby to był początek dodawania trybów do War Thundera, bo tego brakuje naprawdę bardzo. Wydarzenia to wiadomo, będą to będą. Tryb wojny światowej nie, dowie-, nie dowożą na razie. Okręty, no ciekawe co dają. Ciekawe co to znaczy Yamato niedługo będzie. Helikopter U S A. Bardzo przyjemnie i bardzo przyjemnie, że S P A będzie ulepszone. I ciekawe co dodadzą. No i to tyle.